Moi pacjenci często pytają mnie, jaki jest sygnał na to, że wychodzą powoli z traumatycznej więzi. Takim sygnałem bardzo ważnym, na który trzeba zwrócić uwagę, jest poczucie absurdu. Te wszystkie sytuacje, które kiedyś cię przerażały, przez które cierpiałeś czy cierpiałaś, których nie rozumiałeś i których zupełnie nie potrafiłeś do niczego przyporządkować, już cię to nie boli, już cię nie przeraża, tylko czujesz po prostu absurd. Patrzysz na to i mówisz, no co za absurd, jak można się tak zachować w takiej sytuacji? To jest zupełnie nieadekwatna relacja i reakcja do tego wszystkiego. To jest bardzo dobry znak, więc jeżeli czujesz absurd twojego położenia, relacji, w której jesteś, sytuacji, z którą masz do czynienia, to znak, że jest światełko w tunelu, że twoja świadomość podnosi się i przestajesz bać się, tylko odzyskujesz poczucie rzeczywistości i realności, również dzięki i poprzez terapię. Jeżeli chcesz ze sobą pracować, przeczytaj moje artykuły, zobacz moje wykłady. Zapraszam Cię również do pracy terapeutycznej, aby od cierpienia, niezrozumienia, zdezorientowania i zagubienia przejść do poczucia zdrowego absurdu, a potem do wolności w sobie. Ewelina Naturia Pańczyk.